Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pan redaktor Jan Bodakowski. Mamy kolejny odcinek z cyklu Rozmowy bez cenzury. Drodzy Państwo, chcieliśmy dzisiaj porozmawiać między innymi o tym, jak to aktywiści L G B T profanują pomniki i tak dalej, wieszają flagi te tęczowe. Panie redaktorze, co pan o tym myśli? I, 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 i później, kiedy policja aresztuje tych, którzy, którzy nie szanują prawa, to oni wstawiają się, mówiąc, że, że to jest przemoc ze strony policji, a nie, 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 nie szanowanie prawa.
Ja powiem, że to jest dla mnie taki typowy przykład hipokryzji i zakłamania środowisk lewicowych i liberalnych. Jedna z pań posłanek z Lewicy czy, czy Koalicji Obywatelskiej w, na swoim Facebooku dała taki przerażający opis tego, jak to, bo była taka demonstracja przed kościołem Świętego Krzyża.
Święty
Policja zatrzymała wielu aktywistów gejowskich i tam był opis tego, jak to policjanci brutalnie potraktowali jedną z aktywistek właśnie gejowskich. I było zamieszczone zdjęcie tej, tej brutalnie potraktowanej aktywistki gejowskiej. I na szczęście ktoś wrzucił do internetu, to upublicznił pan Ottokar Frąckiewicz, dziennikarz jednej z, z, z mediów elektronicznych, u filmik, na którym jeszcze przed tym zatrzymaniem ta aktywistka gejowska zaprowokowała przechodnia do tego, żeby, żeby się z nią zaczął szarpać. I było widać prowokacja, prowokacja.
Czyli prowokacja była po prostu.
Widać było, że była agresywna, widać było, jak wrzeszczała na tego człowieka, widać, jak przyjmowała takie typowe pozy do tego, żeby, żeby, żeby go bić. Ten człowiek stał, milczał, nic nie, nie mógł dojść do słowa. I w pewnym momencie tego człowieka zaczął popychać aktywista Antify zamaskowany. I kiedy, i kiedyś, i kiedyś jak zobaczył, jak zobaczył, że ktoś to filmuje, to powiedział do tej dziewczyny, filmują nas, odejdź.
Czyli to już przemoc stosowana.
I ona nagle w pięć, w, w sekundę nagle przestała być agresywna, co pokazuje, że te środowiska instrumentalnie są wyszkolone, bo to nie jest, szanowni państwo, jak człowiek się wkurzy, to nie jest tak łatwo nagle dać sobie luz i odejść.
Tak.
To trzeba, to trzeba przejść jakieś szkolenia. Po prostu to robiła świadomie. Potem, e, kiedy policja próbowała, próbowała, zatrzymywała jednego z tych aktywistów, tłum się rzucił na policjantów, zaczął skakać po jakichś radiowozach i osoby były zatrzymane. Natomiast Z mediów lewicowych i liberalnych poszedł taki przekaz, że policja, brutalność, państwo PiSu, fasz, kaczyzm, faszyzm, prześladują gejów, biją. E, I ja powiem, że mnie to zbulwersowało. Nie dosyć, że to po prostu nieprawda, bo po pierwsze widzimy, że ci ludzie, że ci ludzie sami byli agresywni, bo są i takie filmiki, gdzie agresywni byli, byli wobec policjantów.
No tak.
Poza tym to są środowiska, które są znane z nienawiści do policji i do przeciwników politycznych i tego, że one kult przemocy mają takie wobec adwersarzy.
Ale trzeba powiedzieć, że opozycja to wspiera wszystko, ta totalna. A wie, pamiętamy, jak były marsze niepodległości, co oni robili? Jak brutalnie znęcali się nad tymi, którzy szli sobie spokojnie w Marszu Niepodległości i były prowokacje.
No bo powiedzmy sobie szczerze, ja chodzę, szanowni państwo, od trzydziestu lat różne manifestacje, więc e, przez cały P, trzecią R P wiem, jak wyglądały manifestacje i za czasów Platformy Obywatelskiej nasze manifestacje narodowców były non-stop otaczane kordonami policji takich przebranych za wojowniczych żółwi ninja z gazem, z, z takie butle nosili na plecach, strzelby gładkolufowe, armatki wodne i bardzo często bez żadnej przyczyny nagle rozpoczynała się kanonada, gazowanie, bicie, strzelanie.
Tak.
Przyszła, przyszła, poza tym były urządzane różne prowokacje. O tym, że były to prowokacje.
No na przykład pamiętam, jak kiedyś, jak były te marsze niepodległości, kiedy rządziło P O i P S L, to też ci, którzy prowokowali, że niby wmieszali się w marsz, odkryli się i gdzieś było widać policja. Czyli policja ta przez nich właśnie sterowana prowokowała, żeby móc zamykać ludzi.
Znaczy, w, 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 w rozmowach, w jednym z ujawnionych rozmów nagranych przez kelnerów, ówczesny minister tak, spraw wewnętrznych miał zlecić podpalenie budki strażniczej przed ambasadą rosyjską.
Sienkiewicz. E, tak. Rosyjską.
Poza tym ja sam pisałem o tym wielokrotnie, ja byłem świadkiem, jak na marszach niepodległości, na przykład to spalenie samochodu T V N-u, to było po marszu. Ja odchodziłem, patrzę, stoi samochód T V N-u, wokół niego kordon właśnie tych policjantów. Chciałem zrobić zdjęcia, bo to fajnie wygląda, że tu samochód T V N-u otoczony przez policję i nagle mi ci policjanci e, wzięli się, odeszli pięćdziesiąt metrów dalej, stanęli sobie, a z drugiego z parku wyleciał jakiś facet, który zaczął tam rozbijać. Ja patrzę, co jest. Ten rozbija, ci policjanci odeszli, gapią się, nic nie robią.
Czyli celowo zaplanowane.
Dla mnie to, to wyglądało jak prowokacja. Mówię od razu, Janek, weź uciekaj stamtąd, bo e, zaraz ci przyklepią te, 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 te ekscesy. E, I tak to wyglądało na Placu Konstytucji, gdzie też był marsz, to przecież Nagle ja wchodzę na Plac Konstytucji, a tam takie sterty kamieni leżą. Sterty kostki brukowej, która w ogóle nie zabezpieczona, nikt tego nie pilnuje.
Tak.
I potem, poza tym ma, mamy setki filmów, wiemy, jak to wszystko wyglądało i to się porównuje. I, bez, i ci ludzie bezczelni.
I teraz ci sami to samo robią z tymi, którzy bronią solidnie prawa, policja i tak dalej, służby mundurowe, kiedy chcą zaprowadzić ład, no to teraz oni krzyczą, że, że to jest przemoc.
No i teraz, i teraz kiedy policja, policja, to wystarczy spojrzeć na zdjęcia, jak byli, wyglądali policjanci zarządów Platformy Obywatelskiej, szli w pełnym rynsztunku bojowym, a dzisiaj idą w zwykłych mundurach polowych, bez żadnych długich pałek, tarcz, bez wszystkiego.
Żadna przemoc. Tak.
Traktują tych, jak traktowała policja przeciwników Platformy Obywatelskiej, zarządów Platformy Obywatelskiej, a jak dzisiaj z szacunkiem i kurtuazyjnie. Ja często jestem zbulwersowany tym, jak, jak zamiast wziąć, zawinąć i zawieźć na, na komendę, jak było przed lat, to dzisiaj przeniosą, przenoszą ich po dziesięć razy z miejsca na miejsce.
Tak powinno się wszystkich osadzić, osądzić i tyle.
Pełna kultura jest. I oni mówią o tym, że oni dzisiaj są ofiarami. To, to jest bezczelne, to jest plucie w twarz tym wszystkim ludziom, którzy za rządów Platformy Obywatelskiej byli bici, gazowani, e, pałowani. No, to jest po prostu skandaliczne. A już nie mówiąc o tym, że przecież widzimy, że za rządów Platformy to ci ludzie, którzy byli ostrzeliwani, gazowani, zachowywali się normalnie, a ci działacze tęczowi, których dzisiaj widzimy, to po prostu są niewyobrażalnie agresywni wobec policjantów. No, skaczą, atakują tych policjantów, skaczą, niszczą ich sprzęt. Widać po prostu poziom agresji. A jeszcze dodatkową rzeczą jest to, że w narracji środowisk pseudoliberalnych i lewicowych pojawiła się taka akceptacja przemocy jako instrumentu walki politycznej. Że my możemy, my, my tęczowi, możemy was bić, możemy profanować wasze miejsca kultu, możemy być wobec was agresywni, a wy nie możecie nic nam zrobić.
Tak. I to oni donoszą tutaj na Polskę, na praworządność, że nie ma praworządności, a właśnie jest odwrotnie. Uważam, że od tego są instrumenty państwa, żeby zaprowadzać ład, porządek, jeżeli ktoś nie szanuje wiary, nie szanuje drugiego człowieka, jego godności, powinni ich zamykać, osądzać i tyle, i koniec.
Bo, szanowni Państwo, my, katolicy, jesteśmy takimi samymi ludźmi jak liberałowie, pseudoliberałowie czy lewicowcy. My mamy też prawa obywatelskie i naszych praw nie wolno łamać. I
I właśnie policja powinna nas chronić.
chronić.
I tyle.
Wszystkich, wszystkich chronić.
Drodzy Państwo, myślę, że to jest ważny temat, dlatego powinniśmy i też, też ludzie powinni to rozumieć, wiedzieć, że, że to jest prowokacja tych lewackich środowisk, tak zwanych L G B T. Musimy bronić swojej godno-, godności, występować po, po stronie policji, po stronie służb porządkowych. Powinni zaprowadzać porządek, bo od tego są. Drodzy Państwo, moim Państwa gościem był pan redaktor Jan Bodakowski. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Szczęść Boże.